Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Sebax, witam was w kolejnym odcinku Ace Ventura Psi Detektyw. Zostaliśmy schwytani, zdemaskowani, więc pasowałoby teraz na własną rękę się przekradać między komnatami i rozwiązać tą całą zagadkę. Okej, zobaczmy, co jest w szafie. Ups.
Cóż, chyba Lardus niezbyt często zabawia gości. Ja.
Taki zabawia, że aż na śmierć. No to spróbujemy wyjść. Może się uda.
Wybierasz się gdzieś, Ace?
Vanella, zabierz mnie stąd gdzieś bardzo daleko. Gdzieś, gdzie nie ma pomylonych facetów z kubełkiem na głowie. Gdzieś, gdzie jest zawsze sezon godowy.
Słuchaj, Ventura, psi wymoczku. Pracuję dla Lardusa i tylko dla niego, jasne?
Ups.
Właśnie poznałeś strzał Vanelli.
Da? A ty jesteś brzydka.
<laughs> Chciałbyś Ace. Niestety jest bardzo ładna. Jak to na kobiety czarnych charakterów. Okej. Strzał Vanelli to myśmy przetestowali, więc jak nie drzwiami, to oknem. Wyjdź przez okno Ace.
Nie patrz w dół!
Uhu.
Mówię, nie patrz w dół!
Okej, no to idźmy dalej. Zobaczmy, czy przejdziemy dalej na lewo. Już widzę, że są drzwi. No jest coś tam. Idź Ace do okna. Dasz radę to otworzyć? Nie. O, tu mamy lianę. O, wespnie się. No to idziemy dalej. Ku górze. Może coś tam znajdziemy. Jakieś nowe pomieszczenie. Spinaj się, Ace. Tak, małpka. O, mamy antenę.
No, no. Niezły z ciebie talerz.
Smażmy sobie tą zbugowaną strzałkę, więc Ace. No pasowałoby tu nas stroić. Współrzędne satelitarne. Ustawiaj.
No popatrz. Woodstock miał rację co do sytuacji satelitarnej. Widocznie nie stracił aż tak wiele komórek mózgowych w latach 60. Muszę zmienić koordynację tego maleństwa. Teraz albo nigdy.
Teraz, bo potem nie ma czasu. <laughs> Jeszcze raz.
Patrzymy na 247 stopień długości i 120 stopień szerokości. Oto nadchodzi! Na żywo z zamku Grubasa! Jest sobotnia noc ze waszym prowadzącym Ace Venturą psim detektywem.
Dobra, Ace. Pojedzie sobie na antenie, złaź stamtąd. Dobra, więc mam antenę nastawioną, więc Woodstock teraz może się śmiało włamać do ich systemu, tylko pewnie to jeszcze nie będzie wszystko. Schodź, schodź. Dobra, teraz na tą lianę pasuje. Powoli Ace, żeby się nie poślizgnął. Nie chcę, żebyś mi spadł. Okej, łap się. Schodź na dół. Jak mała dżdżownica. Dobra, może tu wejdziemy. Nie. Zamknięte. To lećmy dalej. No, pewnie to jedyne okno, które będzie otwarte. Więc Ace, otwieraj i wchodź dalej. Jest. Dostaliśmy się do środka. Aha, i dostaliśmy się do pokoju. Aha. Myśmy przedtem chcieli wejść, a wszedł nam właśnie Lardus. I nam przeszkodził. Dobra, to teraz wyjdźmy bez spiny. Chyba nas nikt nie zauważy. Gdzie możesz Ace iść? Iść tam. Idź tam. Bo innej drogi nie mamy. Aha, to dostaliśmy się z powrotem na górę.
Daj spokój.
Też tak mam. <laughs> Miałem na myśli to powiedzieć, ale... Rycerz w lśniącej zbroi. Nie, może zejdziesz najpierw. Coś tu pewnie trzeba zrobić. I podać półka. O, to możemy złapać za jego toporek. Uuu, i mamy przejście. Dokąd? O, mamy tu laboratorium. Świetnie.
Jest! Pokój komunikacyjny.
Teraz pasowałoby się włamać. O, możemy z nim pogadać?
Ace Ventura, psi detektyw. Moje zadanie. Czy powinienem je zaakceptować? Znaleźć serwery. Zasada psiego detektywa numer 4. Ten, kto daje się złapać, nie jest złym facetem.
<laughs> Okej, co może? Panel kontrolny, o. Chyba tego szukaliśmy.
To jest to! Takie jak opisał Woodstock.
What's that? Czyli co opisał? <laughs> O, zwierzka? Nie, jeszcze raz trzeba chyba.
Pora zgarnąć manatki i spływać stąd.
O, co to za cholerstwo? Mamy kreski, kropki, kolorki. Co to niby ma znaczyć? Wyjście, wyjście. Coś mi to mówi, że mamy przejść z punktu A do punktu B, tylko że kolorami. O, widzicie, tu muszę znaleźć coś. Albo nie. Tu mam żółty i tu jest żółty, więc idźmy dalej. Żółty, zielony, czerwony. O, to też możemy zmienić. O kurde, to będzie zagadka. No dobra, na razie... A tu? Nie, to na pewno nie. Okej, zacznijmy teraz od tego. Tu mam zielony. Okej. I bym poszedł tu. Jest zielony, zielony. Czerwony, zgadza się. Czerwony, czerwony. Biały. Kurwa. Już zielony. Nie. Moment, jeszcze raz. Tak. Tak. Mhm. To jest błękit. O, tu by się może zgadzało to. Błękitny, tu jest jaki. O, okej. Biały. A jak zagwozdka. Cholera, ja nienawidzę takich zagadek. Tak. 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 Mhm. O, mam czerwone. Okej, tu mamy to. Biały, biały. Zielony. Czerwony, zgadza się. Czerwony, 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 czerwony.
A tu jest co? Idźmy tym tropem może. Może tak. O boj, o boj. Czerwony. Okej. Żółty. O, biały. Może niebieski. Biały, biały. Bo jesteśmy blisko. Może to jest to? Że tak? Cholera. Jest zagwozdka. Też nie. Cholera. Nie no, poddaję się.
Kości biodrowe połączone z kośćmi niezgody. Kości niezgody połączone z kościarką.
Spróbuję jeszcze raz. Ale to już was nie będę zamęczał. Spróbuję to już zrobić, jak już to rozwiążę, bo to trochę z tym zejdzie.
Słuchajcie, bo chyba jestem już na dobrej drodze. Jest! Udało się. Uff, połączenie. Okej.
Wow! Czasami nawet sam siebie zadziwiam. Uuu.
Okay.
Gdyby tylko Spike mógł to widzieć. Mucha do pająka, mucha do pająka. Odezwij się. Pająku, tu mucha. Jestem gotowy. A danie główne jest na talerzu. Bez odbioru.
Okidoki, dobra. Idźmy dalej, Ace. Karta. I idziemy dalej. Ja się muszę napić, bo spędziłem nad tymi kolorami pół godziny.
Wiem, że to wygląda kiepsko, ale jest proste wytłumaczenie, które wkrótce wymyślę.
Pięknie, Vanilla nas chwytała. <laughs> Ale nas położyła. Chociaż Ace sobie na pewno coś tam nieco dotknęło. Podniecił się chłopaczyna, a teraz sobie leży. No, idzie grubas.
Wygodnie, panie Ventura. Nie będę już pana trzymał przy życiu. Więc ten laser operacyjny przetnie pana na pół.
Przetnie? Naprawdę? Wyglądam dużo lepiej w innych konfiguracjach, a najlepiej to tak, jak jestem, z małą ozdóbką przy boku.
Muszę już iść. Nie mogę przegapić początku mojej opery.
Coś ci powiem. Przemyślałem twoją ofertę. Zapowiada się nieźle. Uwolnij mnie i pokaż, gdzie mam się podpisać, dobra?
Za późno. Moja oferta jest już nieaktualna.
W takim razie przykro mi, że psuję twoje małe przyjęcie, ale obawiam się, że twoje pliki są już w internecie. Więc widzisz, że w tej chwili twoje śmiercionośne bazy danych są w rękach znawców na całym świecie. Nie możesz nigdzie uciec, nigdzie się schować. Wbij sobie lepiej widelec w serce, bo jesteś przegrany.
Drugorzędny problemik, panie Ventura. Niech ci nieocenieni znawcy tu przyjadą, a znajdą tylko bardzo martwego psiego detektywa. Po prostu rano przeniosę moją kwaterę główną wraz ze zwierzętami. A teraz proszę mi wybaczyć. Idę podziwiać operę. A pan musi umrzeć. Uruchomić laser.
Goddammit.
A teraz akt pierwszy. Kurtyna w górę. Żegnaj, Ventura. Spoczywaj w kawałkach. Ha, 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 ha. Ha, ha.
Ja? Mam nadzieję, że moje agonalne krzyki popsują ci arię!
No cóż, Spike, miło cię widzieć. Co prawda nie było cię tu, aby mi pomóc, ale kiedy ten laser zacznie mnie krajać na kawałki, będziesz się świetnie bawił. A teraz natychmiast mnie stąd wyciągnij!
Okej. Szybko, może lusterko. A zobaczmy, będzie ten.
Daj spokój.
Dobra.
Daj spokój.
Dobra, bierzmy lusterko. Dawaj, Spike.
Dzięki, Spike. A za te wszystkie zmartwienia, których mi przysporzyłeś przez miesiąc Zero TV.
Kurde, uratował ci życie, a ty mu dajesz szlaban? Dobra, Ace. Ty też dostajesz szlaban. Kończymy teraz natychmiast ten odcinek. Musisz poczekać do następnego materiału, żeby Lordusowi popsuć operę. W tej chwili psuję i tobie zabawę, i moim widzom, bo to jest koniec odcinka. W następnym odcinku pewnie już będzie walka kończąca, więc pewnie następny odcinek będzie ostatnim. A w tej chwili ja się z wami żegnam. Na razie, cześć!